Oto jak możemy włączyć hotspot Wi-Fi w iPhone 17, 17 Pro oraz 17 Pro Max. Musimy wejść w ustawienia i możliwe, że od razu tutaj w ustawieniach pod siecią komórkową znajdziemy hotspot osobisty. Gdyby jednak tak nie było, to możemy wejść w sieć komórkową i następnie hotspot osobisty znajdziemy również tutaj w tym miejscu. W każdym razie, kiedy wejdziemy do tych ustawień, powinniśmy znaleźć dopuszczaj innych i właśnie to ta opcja pozwala nam na włączenie hotspotu. Po prostu naciskamy na ten suwak, no i hotspot jest już praktycznie od razu włączony. Dodatkowo mamy hasło Wi-Fi i w tym miejscu możemy sobie skonfigurować hasło i ustawić takie, jakie chcielibyśmy, aby było dla naszego hotspotu Wi-Fi. Poniżej znajdziemy także instrukcję dotyczącą tego, jak połączyć się z naszym hotspotem na innym urządzeniu oraz mamy możliwość włączenia maksymalnej zgodności, co jest całkiem przydatne w momencie, kiedy na przykład mamy jakieś starsze urządzenie, które na przykład nie jest w stanie wykryć naszego hotspotu Wi-Fi. W takim wypadku włączamy właśnie maksymalną zgodność i jest wtedy wyższe prawdopodobieństwo, większe prawdopodobieństwo, że znajdziemy nasze Wi-Fi utworzone na iPhone'ie na innym urządzeniu. Co więcej, możemy również wejść w centrum kontroli i standardowo tutaj, kiedy mamy te wszystkie opcje związane z łącznością, możemy znaleźć również hotspot osobisty. Możemy nacisnąć na tę opcję, aby właśnie włączyć lub wyłączyć hotspot Wi-Fi. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.